Cześć i witajcie na moim kulinarnym kanale. Chciałbym dzisiaj Państwu pokazać kolejny szybki, prosty przepis na obiad. W roli głównej wystąpi dzisiaj i mielone, i makaron. Tak naprawdę robię recykling, bo makaron mi został z wczorajszego obiadu i nie mam co z nim zrobić, szkoda go wywalać. I tak sobie pomyślałem, że zrobię sobie takie danie jednopatelniowe z tym mięsem mielonym. A co jeszcze będziemy potrzebować oprócz tych dwóch rzeczy? Można dać koncentrat pomidorowy i też można dać pomidory z puszki. Ja dam akurat te z puszki. Jeszcze sobie dam puszkę tego groszku konserwowego. Z przypraw użyję papryki słodkiej. Troszkę dam tych ziół prowansalskich. Jeszcze skroję dwie cebule, 4 ząbki czosnku, no i pieprz i sól. A i wszystko posypiemy jeszcze tym żółtym serem. To co, działamy, nie? Pierw pokroję tą cebulę i ten czosnek i tak naprawdę resztę składników mam już przygotowane. A makaron mam oczywiście wcześniej przygotowany, on jest taki al dente, już mi nawet tak troszkę wysechł, ale spokojnie jeszcze dzisiaj się na obiad nada. I mówiłem, ile tego makaronu? 250 gram, nie? To sobie tutaj poprzekładam. To, a tą cebulę sobie pokroimy w kostkę. Czosnek przecisnę przez praskę, nie chce mi się go kroić. Oj. No i dobra, cebulę mam pokrojoną. Tak naprawdę nic więcej tutaj nie muszę już robić na tej desce. To co, przejdziemy teraz do gazówki i będziemy sobie smażyć to wszystko po kolei. Wszystko Państwu pokażę. Damy trochę oleju, niech to ma się na czym smażyć. Nie za dużo, bo mięso ma wieprzowe, ono jest trochę tłuste, więc na pewno się jeszcze trochę wytopi. Dobra, tyle wystarczy. Olej chyba się już porządnie rozgrzał. Trochę ściągnę, trochę zmniejszę ten gaz. I zaczynamy smażyć od cebuli, nie? Dosłownie posmażę to 3-4 minutki, tylko jak mi się zacznie szklić ta cebula, to będę dodawał mięsa mielonego. Zobaczmy, co tu się dzieje. No, powoli się smaży. Przemieszam to. O, już cebula zaczyna się szklić. Ja w tym momencie dodam tego mięsa mielonego. Zanim to sobie wymieszam z tą cebulą, przyprawię sobie to w tym momencie, dam tych ziół. Na razie nie za dużo tych ziół, tylko troszeczkę. O, taka łyżeczka będzie. Dam troszkę tej papryki słodkiej, też nie za dużo. Damy soli i oczywiście pieprzu, nie? Mielonego, świeżo mielonego. I wciśniemy te ząbki czosnku, nie ma. Ja mam aż 4, bo ja akurat lubię mocno czosnkowe. Oczywiście ktoś jak nie lubi, może dać 2, nie?
O, i teraz sobie to dopiero wymieszam. Na małym gazie, nie? Nie musi być duży płomień pod tą patelnią. No, nigdzie się nie spieszymy. Niech to się posmaży z 10 minut. Spokojnie. Zobaczmy, co tu się dzieje. A powoli się smaży. No, zaczyna już ładnie to pachnieć. Woda zaczyna się już wypacać i dobrze, tak ma być. Minęło 10 minut, zobaczmy, co tutaj się dzieje. No, mięsko już zaczyna powoli, wypociło się, troszkę już odparowało. Zaraz będę dodawał tych pomidorów i tego groszku. Jeszcze z 2 minutki, niech to się posmaży. O, dobra, i super to wygląda. To co? Dodaję tych pomidorów, nie? I tego groszku od razu. Pomidory tym razem akurat sobie kupiłem krojone, będzie mniejszy problem. Tak sobie pomyślałem, że może groszek konserwowy dodam sobie jeszcze do tego. Nie wiem, czy to pasuje. Nie, niech sobie będzie, nie? Zawsze coś innego. O, dobra, wymieszamy to porządnie. Zawsze coś zielonego na patelni, nie? Dobrze, niech to się chwilkę ze sobą zaprzyjaźni. Niech te pomidory nabiorą temperaturę i będę dodawał tego makaronu. Trochę mam to suche. Makaron też mam taki suchy. Tak sobie myślę, czy to się nie zrobi za bardzo takie kitowate, nie? Czy tutaj wody przypadkiem nie podlać? A zobaczę, dodam makaronu, to wtedy dopiero zadecyduję. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. O, zaczyna to już ładnie wyglądać. Ja w tym momencie dodam tego makaronu. Ale ja w tym momencie tego nie będę mieszał. Przykryję sobie to pokrywką. Poczekam, aż mi się to tak ładnie zaparuje. Ten makaron troszkę zmięknie i dopiero wtedy to spróbuję porządnie tak sobie wymieszać. Dobra, zobaczmy, co tutaj się zadziało. Wymieszamy to teraz. O, wody jeszcze trochę jest. Na razie nie będę podlewał. I teraz trzeba to wymieszać, żeby nie pobrudzić całej maszynki. Bo nikt nie lubi myć maszynki, nie? Ja w szczególności. A, wygląda to ładnie. Zaraz sobie chyba jeszcze to przyprawię. Bo tak delikatnie dałem tych ziół, delikatnie dałem tej papryki. To na pewno jest takie jałowe. O, fajnie, że ten groszek dałem. Podoba mi się. Jest tak kolorowo.
Można by było papryki w kostkę dać, tak też chciałem papryki, bo też mam tam w lodówce jakąś końcówkę, ale już nie chciałem przekombinować. Kukurydzę też chciałem dodać, też by pasowała, nie? Ale mam problem z tym, że ta patelnia jest taka mała, muszę jakąś chyba większą patelnię sobie kupić. Taką wyższą, nie? Żeby więcej można było nawrzucać. Ale to tak na marginesie. Przeprawimy to jeszcze raz i będziemy posypywać teraz żółtym serem. Dam trochę tej papryki. Dam tych ziół. Kończą mi się zioła, muszę zioła kupić. Ale ładnie pachnie. Wiecie co, nie próbowałem tego, ale dam w ciemno trochę jeszcze soli. I dam w ciemno jeszcze trochę tego pieprzu. Zanim to wymieszam, to posypię sobie. Tu mam chyba 150 gram sera. Połowę teraz będę chciał sobie posypać. A tą część, co mi zostanie, zostawię sobie na sam koniec. Coś takiego. O, i teraz sobie to dopiero wymieszam. To tak fajnie od tego sera zgęstnieje. Taki pomysł na dietetyczny obiad dzisiaj mam. Dobrze, wydaje mi się, że to już porządnie wymieszałem. Wiecie co? Przykryję to dosłownie jeszcze raz pokrywką, dosłownie na 3 minutki. Wymieszam i już powoli będę kończył. Co tutaj jest więcej do roboty? Już tylko tak naprawdę, żeby ten makaron się zagrzał, nie? Dobra, zobaczmy, co tutaj się dzieje. A pachnie to obłędnie. Ten czosnek, te zioła. O, fajnie. Już na tyle się zredukowało, zaraz będzie mi się przypalać, więc ja dosłownie jeszcze zrobię jeden taki myk i będę kończył. A chciałbym sobie zrobić, wiecie co? Skręcę ten gaz jeszcze troszkę. Tą resztę sera, co mi zostało, ja sobie posypię. Zrobię sobie zdjęcie na miniaturkę. O, i teraz tego nie będę mieszał. Tylko nakryję to pokrywką. Poczekam z 3-4 minutki. Ten ser mi się fajnie tam zaraz rozpuści. I obiad gotowy. Bardzo prosty, szybki przepis, nie? Makaron zutylizowałem, nic się w kuchni nie marnuje. Takie danie jednopatelniowe z mięsem mielonym. Naprawdę. Pewnie to dobrze będzie smakowało. Co tutaj ma nie smakować, nie? Chodźcie, zobaczymy mój dzisiejszy obiad, jak on finalnie wygląda. A wygląda tak bardzo dietetycznie, nie? Taki dzisiaj na maksa dietetyczny obiad.
No, nie będę tego mieszał, tylko sobie z tego już nałożę na talerz, a ja w tym momencie sobie zrobię zdjęcie na miniaturkę i będę się z Państwem żegnał, nie? Dziękuję Państwu za oglądanie. Zapraszam do kolejnych filmików na tym kanale. Mam dosyć sporo przepisów na obiad, banalnych, takich do wykonania. Ja nie jestem jakiś tam super kucharzem. Staram się co drugi dzień jakiś obiad sobie tam ugotować i to nagrać, podzielić się z Państwem tym moim pomysłem. Oczywiście inspiracji czerpię z internetu, tam sobie nieraz coś pozmieniam pod siebie. No, proszę. Dziękuję Państwu i do widzenia. A, zrobię jeszcze jedno ujęcie, jak sobie nakładam na talerz, to zawsze tak ładnie wygląda na tych filmach, nie? <clears throat> O, coś takiego fajnie zapiekło się. Taka zapiekanka na patelni, nie? Jeszcze bym to serem posypał, tylko że już nie mam. Dobra, tyle mi starczy. Bez przesady. Dobra, dziękuję bardzo.